Ale ja nie wiem, to on chce, to nie wiem, ja nie mam, bo to twoja tylko i wyłącznie indywidualna sprawa. Ale ja nie chcę mieć nie wiem, czy chcesz się śmieje, czy nie. Nie musisz mi tego powiedzieć.
Oto przykład, jak dziewczyna odrzuca faceta. To zrozpaczony mężczyzna.
Dziewczyna odrzuca faceta, bo już jednego ma.
Tak, tak.
To się wytnie.
Jeden
To się wytnie.
Zrobimy montaż tego wcale nie będzie.
A oto zdruzgotany mężczyzna, który nie wie, co teraz zrobić.
It was taking the time for me to go and get the beer.
Jak rzucę palenie pizdzie i tabaka i nie zacznę spać?
Jakbym przestał pić.
No to możesz pić spokojnie.
Jakbym już nie chodził na randy z zieloną wróżką.
Młody mężczyzna ucieka się do narkotyków, żeby uśmierzyć swój Weltschmerz.
Ból istnienia.
Weltschmerz.
I w ten oto sposób następuje wizualizacja jego odczuć.
Widzisz, guzik zepsułeś, bo my chórkiem powiedzieliśmy Weltschmerz.
Kacper. A dobra, nie będę.
Co? No już mów, mów.
Kacper jest w wewnętrznej depresji.
Tak wewnętrznej.
A słońce zgasło
Z wielkim uczuciem usypuje ostatnią kreskę w życiu. Ma zamiar pójść na złoty strzał.
i rozleła się noc niczym martwy człowiek w rzece. A ranek umarł, a słońce nam aresztowali.
Oto widzimy,
Co ty pierdolisz?
To jest piosenka Fifiego.
co młody człowiek robi, gdy jest odrzucony przez kobietę.
I have never expected I become a dinner.
Odrzucony. Co ty? To jest bitwa, wojna jeszcze stoczy.
Hej.
A jakby zabił Antychrysta?
Ej, bo generalnie to by wychodziło na to, że ja jestem kim dla jakichś pieniędzy, tak?
Czym jesteś?
Nie, chodzi o to...
To kurczę, tak powiedziałeś.
Nie, znaczy...
Tak.
Że czym jesteś?
Na potrzeby filmu.
Dwa kurwa ja nie mam co robić.
Jeszcze w kierunek, kurwa, tu spadł.
Ja pierdolę.
A jakby Kasper zabił Antychrysta?
To ja jego bym napierdoliła.
No to też.
Ale wcześniej byś na niego wyszedł?
Kijem przez szmatę.
Ostatnie chwile młodego człowieka. Tak oto kończą ci, którzy mogli być wielcy, ale w swej rozpaczy nie potrafią znaleźć właściwej drogi i kończą z tym.
Niech to umrze kończy, bo się nie da spokoju.
To ostatni uśmiech śmierci. Tak, ulga.
Jest.
I czy to koniec? Tak. Młody człowiek umiera.
Dlaczego? Dlaczego?
Lecz także operator kamery dostał zawał i zupełnie nie.
Daj trochę bak. Daj mi.